Cześć wszystkim, witam Was na codziennym spojrzeniu na rynek złota. No, dzisiaj sesja będzie bardzo ciekawa, może być rozstrzygająca nawet. Zobaczymy, co będzie się działo. Na ten moment bardzo prawdopodobnie otworzymy się luką wzrostową według Daltona. Pamiętamy, że wczorajszy dzień był traktowany jako overnight, więc on się liczy jako overnight, bo był dzień wolny w Stanach. Więc możliwe będziemy mieli bardzo dużą lukę. No i zasady handlu z luką. Jeżeli szybko nie zamkniemy, to po prostu dalej ciśniemy longa. Tu też dodatkowo jesteśmy powyżej tych już miesięcznych szczytów, więc jeżeli nie będziemy poniżej nich handlować, no to zwiększa nam się prawdopodobieństwo na longa. No i dodatkowo mamy ATH już niedaleko, tu już nawet była jakaś próba ataku na to ATH w overnightie, natomiast na ten moment nieudana. Zobaczymy, czy dzisiaj jeszcze spróbują pociągnąć do tego ATH i przetestować te ATH, czy jednak nie. Dzisiaj mamy trochę danych i jeszcze dodatkowo Trump o 20 gada, także zobaczymy, czy nam czegoś tu nie da. No i obserwacja danego rynku, co będzie się w sesji robiło, czy nie będzie nam pokazywało jakichś słabych szczytów, słabych dołków, które możemy wykorzystać na naszą przewagę. Natomiast oczywiście to jest jakieś prawdopodobieństwo. No i pytanie, czy piątkowa sesja to nie było pokrywanie pozycji short. Jeżeli było, to by pokrywanie pozycji short, to może osłabić rynek. Natomiast też zobaczymy. No i okres H tutaj ze środy był słaby punkt referencyjny, bo odbili się dokładnie od szczytu z 22, także to jest słaby jakiś dołek. Natomiast zobaczymy, jak to dzisiaj się zdeklaruje. Także bardzo ciekawy tydzień na złocie. Może nawet dzisiaj będzie rozstrzygnięcie, czy idziemy w górę, czy będziemy mieli powrót do dołu. Także dzięki za uwagę, do usłyszenia, trzymajcie się.